Czy Satoshi Nakamoto chce zniszczyć bitcoina? Cześć, jeżeli jeszcze nie mieliśmy się okazji poznać, nazywam się Piotr Ostapowicz i od ponad roku prowadzę ten kanał na YouTube, który mówi o zarabianiu w internecie oraz o kryptowalutach, więc jeżeli jesteś nową osobą i jesteś zainteresowany tymi tematami, pomyśl o tym, aby ten kanał subskrybować. A jeżeli jesteś ciekaw, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, zostaw łapę w górę i lecimy z tematem. A dzisiaj przygotowałem dla Ciebie kilka ciekawych informacji ze świata kryptowalut. Tak, i tak samo odpowiemy sobie na pytanie, które zadałem na samym początku, trochę kontrowersyjne. Czy Satoshi Nakamoto chce zniszczyć bitcoina? Oraz oczywiście zajmiemy się naszymi cotygodniowymi, standardowymi zakupami, a jest to już tydzień 53, gdzie budujemy portfel kryptowalut z małym kapitałem, czyli 20 zł tygodniowo kupujemy bitcoina, za drugie 20 zł kupujemy altcoina, żeby sprawdzić, czy to w ogóle się opłaca, czy to ma sens, oraz drugą sprawę, którą sprawdzamy, co się bardziej opłaca inwestować, czy w bitcoina, czy w altcoiny. Oczywiście pamiętaj, jeżeli chodzi o kryptowaluty, jest to 100% ryzyka, więc to nie jest porada inwestycyjna, ja Ci pokazuję, co ja robię, a Ty zrób, co uważasz sam lub sama. Ok, więc zaczynamy. Na początek rozwiązanie konkursu sprzed tygodnia. Do zgarnięcia będzie jedna z książek. Osoba, którą wylosuję, proszę odezwij się do mnie na Messengerze i powiedz, którą książkę wybierasz, po prostu przekaż dla mnie swój adres lub adres, na który mam tą książkę wysłać. Za wszystkie komentarze pod filmem serdecznie dziękuję. Bardzo to doceniam i lecimy. Wklejam link do filmu i zaczynamy losowanie. Kto to będzie? Kto to będzie? Kacper Wolny. Pozostaje nam czekać na lepsze zmiany, które może wprowadzić bakkt i ETF. Myślę, że nie ma co się stresować, bo po tych złych dniach muszą nadejść lepsze. Dzięki, Kacper, za twój komentarz. Gratuluję to wygrany. Odezwij się do mnie na Facebooku i na Messengerze. Po prostu przekaż dane, gdzie mam wybrać książkę i którą książkę wybierasz, czy Kiyosakiego, czy T. Harva Ekera. Dzisiaj porozmawiamy sobie jeszcze o bakkt i ETF tuż po naszych zakupach, więc koniecznie zostań do końca. Szybciutko wracamy na nasz portfel. Co się dzieje? Właściwie od zeszłego tygodnia nie było zbyt dużych wahań cen. Mieliśmy bitcoina już po 3,5 tysiąca dolarów, mieliśmy bitcoina po 4300. W tym czasie na obecną chwilę bitcoin jest po 3900. To tutaj sprawdźmy w dolarach. I market cap. 3989. Czy pytacie mnie, czy bitcoin spadnie dalej? Absolutnie nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że może jeszcze spaść. Nie wydaje mi się, że spadnie poniżej 3000. Nie jest to oparte o jakiś, nie wiem, dogłębną wiedzę. Jest to oparte absolutnie o to, co ja obserwując rynek, co się dzieje.
Ok, obserwując informacje, nie wydaje mi się, że pójdziemy niżej, ponieważ widzę sporo aktywności już w okolicach 3,5 tysiąca dolarów. Czy będzie tak, czy nie będzie? Wiem oczywiście, że na rynku kryptowalut jest dużo manipulacji i o tym też sobie dzisiaj porozmawiamy, więc tak naprawdę nikt nie wie, co się wydarzy. No może oprócz tak zwanych grubasów. Na obecną chwilę Bitcoin znów spadł poniżej 4000 dolarów. Z naszej perspektywy, z perspektywy naszego doświadczenia, eksperymentu, dzisiaj znów kupimy więcej bitcoina niż kupujemy zazwyczaj i to kilka razy więcej niż na przykład kupowaliśmy kilka miesięcy temu. Ok. Cały rynek dzisiaj zresztą na czerwono, pojedyncze, to chyba stablecoiny, jak się nie mylę, dzisiaj są znów takie jest Tether. Mamy prawie 4 miliardy w wolumenie w Tetherze, więc widać, że znów ludzie pchają swoje bitcoiny w Tethera i w inne stablecoiny po to, aby znów wyczekują momentu, żeby znów wejść w rynek krypto i myślę, że takich holderów tych stablecoinów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oni czekają na jeszcze lepszy moment. Czy nadejdzie? No myślę, że jest na to spora szansa, ale nie tracąc czasu, może lecimy na nasze zakupy. Więc na początek standardowo za 20 zł klikam sobie szybka transakcja. Chcę szybko kupić za złotówki, chcę kupić za 20 zł i jak widzicie otrzymamy 131 966. 131 966, więc właściwie bijemy rekord z zeszłego tygodnia, ponieważ w zeszłym tygodniu kupiliśmy 122 tysiące satoshi, w tym tygodniu 131, prawie 132 tysiące satoshi i od razu wrzucamy to do naszego narzędzia cointracking.info, gdzie monitorujemy wszystkie nasze potencjalne zyski, potencjalne straty, obserwujemy nasze portfolio, jak się zachowuje i podsumowanie zrobimy tuż po zakupach. Więc standardowo na początek wrzucamy wirtualne 40 PLN-ów, dodajemy transakcję, następnie robimy trade, czyli kupiliśmy 00131 966, dobrze pamiętam? Tak jest, 130, kupiliśmy bitcoina, kupiliśmy go za 20 polskich złotych. Te złotówki wirtualne dodaliśmy oczywiście, żeby mieć więcej statystyk. Więc 131 966 satoshi. I teraz jakiego alta dzisiaj kupimy? W zeszłym tygodniu kupiliśmy po raz pierwszy VeChaina. Dzisiaj VeChain znów na większym minusie. Jeżeli ja obserwuję i przychodzi dzień zakupów, nie sprawdzam cen USD na obecną chwilę. Ceny USD oczywiście interesują mnie, tak samo ceny PLN interesują mnie w ogóle, tak? Czyli patrząc przyszłościowo, będę realizował swoje zyski, mam nadzieję zyski, właśnie we fiatach. Natomiast na obecną chwilę przy zakupach obserwuję stosunek moich wybranych altcoinów do bitcoina, ponieważ oczywiście, jak już wiecie, staram się kupywać w jak najlepszych cenach w Satoshi, ponieważ później daje to pewien multiplikator dodatkowy przy ewentualnych wzrostach i zyskach. I na obecną chwilę mamy trochę tych spadków w stosunku do bitcoina, nie dolara dodatkowo, czyli jeszcze na większym minusie mamy znowu VeChain. Kupowaliśmy po 118 Satoshi, dzisiaj jest po 119 Satoshi. Uważam znów to za dobrą cenę, dlatego po raz kolejny w międzyczasie cena doszła chyba do 130 Satoshi i znowu spadła. Jednak ja uważam to za dobrą cenę, dlatego ponownie dorzucę za 20 zł trochę VeChainów. Tym razem kupimy to zrobimy to na KuCoinie, ostatnio było na Binance, tak żeby było ciekawiej. Więc lecimy, mam już odpalony rynek VeChain, wybieram tutaj ofertę po 119 Satoshi sprzedażową. Oczywiście najpierw musimy sprawdzić, ile dokładnie dzisiaj wpiszemy do naszego narzędzia, czyli 131 966 Satoshi podzielić na 119 Satoshi, czyli 1108,96. Ok, z 1108,96 1108,96. Jak widzimy, wolumen 131 966, więc kupujemy. Wracamy na coin tracking. Tutaj się oczywiście zaksięgowało i dodajemy 1108,96 VeChain za równowartość 20 zł. Jeżeli chcesz wiedzieć trochę więcej o VeChain i dlaczego ja wybrałem VeChain, aby tutaj ulokować część swoich środków, zapraszam Cię do poprzedniego odcinka 52. Tam omówiłem wstępnie ten projekt i co mnie w nim najbardziej zainteresowało. Ok, więc mamy 1108,96 i dodało się, dodało się. Teraz sprawdźmy tylko, jak wygląda całkowicie reporting, zrealizowane, niezrealizowane zyski lub ewentualne straty. Oczywiście mówi się, że póki nie sprzedałeś, nie straciłeś. Ja uważam, że jest dokładnie tak, dopóki trzymam swoje aktywa, ponieważ oczywiście kryptowaluty uważam za swoje aktywa. Nie czuję, do momentu, kiedy nie sprzedam, nie czuję, że po prostu straciłem. Oczywiście, że tydzień wcześniej Bitcoin był chyba po 4200 czy po 4300, kiedy robiliśmy zakupy. Dzisiaj Bitcoin jest po 3990, Więc ponownie zaliczyliśmy spadek w złotówkach, mamy 60% na minusie, słuchajcie. 2000 zł, jeżeli od samego początku, tak, jeżeli przez ostatnie 52 tygodnie ktoś inwestował w kryptowaluty, a obserwując właściwie wszystkie kryptowaluty, 99% z nich straciła ponad 90% na wartości lub około 90% na swojej wartości od all-time high w grudniu. Więc mamy 1262 plecy, jeśli dzisiaj byśmy sprzedali. Jednak sprawdźmy, jak wygląda sprawa w stosunku do Bitcoina. I zauważcie, że jesteśmy o 1% lepiej niż tydzień temu, bo mieliśmy niecałe 26% w zeszłym tygodniu, więc w stosunku do Bitcoina jesteśmy w trochę lepszej sytuacji. Na obecną chwilę Bitcoin wciąż ma dość sporą dominację, 53,6%. Moim zdaniem nie przekroczy 56%, więc w momencie, kiedy to jest taki dodatkowy wskaźnik dla mnie osobiście, kiedy ta dominacja Bitcoina rośnie zbyt gwałtownie, dla mnie to jest moment, kiedy ja wtedy ewentualnie skupiam się trochę bardziej na altcoinach w moim prywatnym portfelu, ponieważ ten portfel traktuję stricto eksperymentalnie i dokupuję regularnie co tydzień. Oczywiście też prowadzę swój własny portfel kryptowalut, gdzie inwestuję troszkę więcej, kupując trochę więcej kryptowalut i wyczekując oczywiście trochę bardziej optymalne momenty moim zdaniem. Więc zauważcie, jak to wygląda. Więc mamy teraz, utrzymuje się ta, można powiedzieć, nie stabilizacja, ale utrzymuje się ten poziom dominacji Bitcoina nad altcoinami. Moim zdaniem przyjdzie moment, że on bardzo mocno zanurkuje i wtedy będzie to moment, kiedy nasze altcoiny zaczną rosnąć, może można powiedzieć podwójnie, bo jeżeli cena Bitcoina zacznie rosnąć i altcoiny zaczną nabierać mocy w stosunku do Bitcoina, <clears throat> przepraszam, wtedy nasze zyski jakoby po prostu nabierają jeszcze dodatkowego pędu. I na to oczywiście czekamy. Jednak w tym eksperymencie oczywiście uśredniamy ceny zakupu, czyli kupujemy regularnie co tydzień za określoną kwotę. Jest to jedna z najstarszych strategii inwestowania. Jak wyjdzie, zobaczymy. Już zapowiedziałem, że przez cały 2019 rok także będę chciał tą serię prowadzić. Jednak wprowadzimy kilka ciekawych zmian, ale o tym już po nowym roku. Ok, więc mamy wszystko. Było losowanie, były zakupy, więc przejdźmy do informacji ze świata krypto i o co chodzi z tym Satoshim. Więc na początek szybkie przypomnienie o tym, co mówiliśmy tydzień temu, czyli o tym, że bakkt, ten, na który wszyscy czekali, w którym wszyscy pokładali nadzieję, niestety został przełożony, ale na 19 stycznia 2019 roku, więc w sumie nie tak daleko. Czas leci dość szybko.
I teraz jest bardzo ciekawa informacja. Oczywiście rozmawialiśmy o tym w komentarzach. Dzięki za te komentarze. Doceniam każdy komentarz, który zostawiacie, który jakoby rozpoczyna pewną konwersację, ponieważ zależy mi na tym, aby ten eksperyment służył oczywiście i dla Was, i dla mnie, abyśmy wyciągali coraz więcej wniosków i wspólnie mogli gdzieś może wymyślić, dojść do pewnych wniosków, które pozwolą nam mądrzej postępować właśnie w świecie krypto, który wciąż jest bardzo, bardzo świeży i nowy. Więc mieliśmy przełożenie bakkt, mieliśmy spadki cen, jednak myślę coś, co się wydarzyło. Oczywiście o tym rozmawialiśmy, że była ta manipulacja, prawdopodobnie gdzieś tu zawsze jest tak, że jednak węszymy ten gdzieś tutaj podstęp, jednak to było zbyt takie klarowne, można powiedzieć, ponieważ dosłownie tydzień wcześniej ceny właśnie bardzo mocno zanurkowały i przebiliśmy ten poziom. I dzisiaj, jako że jeden z powodów moim zdaniem jest oczywiście bakkt i że grube ryby wiedziały o tym wcześniej, że zostanie to przełożone, tak na szybko czym jest bakkt? Jest to platforma, gdzie instytucjonalni inwestorzy będą mogli bezpiecznie inwestować w kryptowaluty. To tak w stuprocentowym skrócie, więc jest to bardzo ważne na rynku, aby pojawiały się takie produkty, ponieważ dla, można powiedzieć, milionerów, miliarderów nie siedzi w głowie, żeby dzisiaj inwestować w kryptowaluty, ponieważ jest to rynek jeszcze nieuregulowany, jest to rynek niebezpieczny. Jest jeszcze dużo sytuacji, gdzie ktoś kogoś zhakował i nie chcą te osoby, które poświęcą swoje miliony, moim zdaniem poświęcą w końcu, kiedy wrzucą tutaj część swojego portfolio, bo znowu nie całe, ale część, nawet z multimiliardowych to dalej będą wielkie, wielkie pieniądze. Chcą, żeby to było bezpieczne i nie chcą siedzieć w domu, trzymać swoich kluczy i myśleć, czy ktoś im się gdzieś tam na konto nie włamuje. Więc dlatego właśnie muszą pojawić się takie produkty, aby naprawdę solidny kapitał zaczął tutaj płynąć. I tutaj odbyło się, to jest 27, jeżeli dobrze pamiętam, 27, tak, 27 listopada. Ta pani jest to CEO bakkt, tak, czyli pani prezes Bakktu, CEO of bakkt, tak, i potwierdziła te powody, które podali wcześniej, czyli że było tak duże zainteresowanie platformą bakkt, że nie chcieli zrobić falstartu, to jest pierwsza rzecz, ponieważ chcieli się upewnić, że wszystko działa jak najlepiej, nie będzie problemu w momencie, kiedy duże pieniądze zaczną napływać. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, okres świąteczny, też nie chcieli tutaj namieszać. Trochę to moim zdaniem naciągane, jest tutaj trochę, oczywiście jak zawsze, zawsze musi być trochę polityki, jednak nie do końca wierzę temu tutaj, co zostało powiedziane, aczkolwiek z punktu widzenia oczywiście można powiedzieć mas, ponieważ pamiętajcie, zawsze wszystkie te informacje, które czytamy na CoinDesku, BitHubie, czy gdziekolwiek czytasz informacje, weź to z przymrużeniem oka, jak to się mówi, ze szczyptą soli, ponieważ Te informacje są dla mas, a są informacje, które są dla klas i my tych informacji nie widzimy lub te informacje wychodzą już po fakcie. Okay? Tak jak właśnie było moim zdaniem z bakkt, gdzie tydzień, no około tygodnia wcześniej już pewne osoby wiedziały, że to się wydarzy. Więc to jest w sumie pozytywna i negatywna informacja w jednym, to co teraz czytaliśmy. Mamy kolejną pozytywną informację, że Nasdaq, druga największa giełda na świecie, łączy się z VanEckiem, aby stworzyć nowe kontrakty futures, tak zwana Crypto 2.2.0. Także planują start wcześniej w 2019 roku. Oczywiście czekamy na ETF-y, bo za chwilę jeszcze będzie o ETF-ach. Czekamy na ETF-y, które ma zaaprobować SEC, czyli amerykański urząd regulacyjny. Na to wszyscy właściwie czekamy. Jednak kolejna rzecz, że Nasdaq, taka giełda jak Nasdaq, zaczyna się interesować światem krypto. Właściwie to, że interesuje się światem krypto, wiemy nie od dziś, natomiast, że jest konkretny ruch w tym kierunku, aby tworząc partnership z bardzo wpływową grupą VanEck, zrobić kolejne produkty, kolejną platformę na rynku, aby można było po prostu inwestować tutaj większe pieniądze bezpiecznie. Ale tutaj przechodzimy do konsensusu, jeżeli chodzi o ETF-y. Spotkanie z Claytonem. Padło tutaj sporo takich może negatywnych, może nie negatywnych, dość rozsądnych słów właśnie z ust tego pana, że ETF-y na dzień dzisiejszy jeszcze nie widzą tak naprawdę, czekając dzisiaj na ETF-y w lutym, nawet taka informacja wypływa ona dla mas i ludzie wciąż czują się niepewnie. Dlaczego? Ponieważ, jak mówi ten pan, potrzebujemy giełd, które są wolne od manipulacji, a niestety widzimy cały czas te po prostu skoki cen, góra, dół, góra, dół, pump and dump i nawet w większych projektach zdarzają się takie sytuacje. Niestety jest tej manipulacji sporo i oczywiście z tym się zgadzam, bo to, o czym rozmawialiśmy już wcześniej w przypadku bakkt i inwestorów instytucjonalnych, oni, inwestorzy, potrzebują bezpieczeństwa, którego dzisiaj no jeszcze nie do końca możemy powiedzieć, że jest. Jest oczywiście coraz lepiej, wszystko to jest poprawiane, jednak jeszcze być może to nie teraz. Aczkolwiek pamiętajmy, nie żyjemy w latach 90., technologia rozwija się naprawdę bardzo, bardzo szybko i może to nastąpić w kolejnych miesiącach. Ja oczywiście trzymam kciuki i mam nadzieję, że do końca lutego ETF-y odpalą i będziemy mogli się cieszyć kolejnym może początkiem bull runu, tak? Tak zwanego bull runu, czyli ponownym wzrostem cen. Do tego czasu myślę wciąż jest czas na zakupy. No zwłaszcza teraz, jeżeli Bitcoin jest poniżej 4000 dolarów. To jest taka ciekawostka. Kiedy ja wchodziłem w rynek krypto, może cofnijmy się i odpalmy, czy tu już jest, o nie, tutaj mamy coś innego, odpalmy rynek Bitcoina. Kiedy ja wchodziłem w rynek krypto, było to pod koniec lipca, na początku sierpnia 2017 roku. Wtedy Bitcoin był, pamiętam, po 2700 dolarów i bardzo szybko wtedy urósł do 3, 4, 5, 6, 7 tysięcy, zaledwie kilka miesięcy. Oczywiście znamy historię, co się wydarzyło w grudniu. Jednak pamiętam, czytając artykuły, czytając informacje na grupach, kiedy cena rosła tutaj, jak bardzo bym chciał, to jest cytat, który bardzo często się przewijał, jak bardzo bym chciał, żeby Bitcoin na chwilę chociaż znów spadł do 3000 dolarów, do 4000 dolarów, żeby mogła znów zrobić zakupy. Dzisiaj mamy sytuację, gdzie faktycznie to się wydarzyło i jednak ludzie nie kupują. Ponieważ dlaczego nie kupują? Oczywiście mniej kupują, ale nie mniej niż osoby, które sprzedają. Więc wciąż, jak to się mówi, na dwoje babka wróżyła, znów mamy tutaj element psychologiczny. Czy Bitcoin spadnie dalej? Oczywiście, że może spaść dalej. Jeżeli spadnie przy mojej strategii, nawet przy tym eksperymencie, czy przy moim portfolio, ja myślę naprawdę długoterminowo, jeżeli chodzi o kryptowaluty, więc na obecną chwilę nie patrzę na tą skalę makro, patrzę na duży obraz. Jednak zauważyłem, to jest taka ciekawostka, że jednak osoby, które w tak dużych ilościach mówiły po prostu i żałowały tutaj w tych miejscach, że po prostu chcieliby, żeby jeszcze chociaż na chwilę Bitcoin staniał. Dzisiaj Bitcoin staniał, technologia jest na dużo wyższym poziomie niż w tych momentach. Mamy informacje o nadchodzących zmianach, ogromnych zmianach. Oczywiście też jest trochę tych informacji bardziej negatywnych, ponieważ nie są one w 100% negatywne, są one może racjonalne. Więc nie wiem, nie ma tego ruchu na obecną chwilę. Jeżeli sobie sprawdzisz Google Trends, Buy Bitcoin fraza, czyli kup Bitcoina, jest ona na znów all time low, czyli rynek nie jest na obecną chwilę zainteresowany, potrzebujemy większego bodźca. Takim bodźcem miał być bakkt, teraz znów ma być bakkt i mają być ETF-y, więc czekamy. Dobra, i teraz przechodzimy do rodzynka, czyli do naszego Satoshiego Nakamoto. Ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale jest taki pan, nazywa się dr Craig Wright i on uważa siebie i ogłosił, że jest Satoshi Nakamoto. Ok, to wiemy już sprzed jakiegoś czasu, było to dość dawno temu. I jest to pan, którego obserwuje naprawdę dużo ludzi. Jest to pan, który jest mocno zaangażowany w projekt Bitcoin Cash. Jest to pan, który stoi za Bitcoin SV. Oczywiście z drugiej strony mamy Rogera Vera i mamy tutaj ten słynny hashwar, który dzieje się od czasów rozpoczęcia forka Bitcoin Casha. Jednak ten pan, uważający się za Satoshiego Nakamoto, nagrał bardzo, bardzo kontrowersyjny film 13 listopada 13 listopada tego roku. Za chwilę Wam kawałek tego filmu puszczę, będzie on po angielsku, puścimy go z napisami, później trochę ten film sobie komentujemy. Jednak zauważcie, kiedy rozpoczęły się spadki tak naprawdę. Rozpoczęły się 13. Między 13, a no właściwie 14. 13 i tutaj 14 wchodzimy i zaczynają się te ostre spadki. I teraz, oczywiście to jest osoba wpływowa, jest to osoba, po wypowiedziach której ludzie reagują konkretnie, kupują, sprzedają. Ten pan ma bardzo kontrowersyjny profil, bardzo mocno atakuje różne projekty, atakuje XRP, atakuje Bitcoin, ABC, Bitcoin Cash ABC, atakuje Bitcoina, będąc nawet kiedy mówi, że jest Satoshi Nakamoto, ja osobiście w to wątpię, ponieważ będąc od samego początku niejako tak bardzo anonimową osobą, dziś jest za bardzo, można powiedzieć, za bardzo przed niego przemawia pycha. To jest moje osobiste zdanie. Jednak cały czas, cały czas atakuje, nie tylko atakuje, ale grozi projektom, że po prostu ich zniszczy, grozi giełdom, ale o tym może dowiemy się bezpośrednio z tego filmu wideo, na który Ciebie zapraszam. Mamy tutaj trochę podgłośnimy, mam odpalone napisy
Loss. So if you come over, we're just going to make you lose money until you stop.
i lecimy z tematem.
We are going to, no matter how long you take, have SV running, and every time you think you get ahead, we're going to reorg any ABC blocks. Any exchange that does this, we're going to block all their transactions and reorg them, targeted. So if you're an exchange running this, I'm going to make your life living hell. And when I finish with it, I'm going to come back and make your life worse than living hell.
<laughs> When you're done with ABC, are you going after Bitcoin, after BTC?
Bitcoin Core is already dead.
I mean, that's a big mountain to climb there too. So.
No, it's not. Bitcoin Core is already dead. They just don't know it yet. With the changes from the original Bitcoin and what they've done to add SegWit and whatever else, they don't understand the system well enough, and they will learn next year that there is a fatal flaw in BTC. And by fatal, I mean there won't be any BTC at the end of next year.
I teraz co zostało powiedziane w tym wideo? Po pierwsze, jeżeli jesteś hodlerem, jeżeli jesteś osobą, która trzyma krypto na long term, po prostu za każdym razem, kiedy, to jest cytat, tak? Za każdym razem, kiedy będziesz myślał, że wychodzisz naprzeciw, że zaczyna ci się dziać coraz lepiej, znów Bitcoin ABC się zreorganizuje i sprawi, że wszystko zacznie znowu lecieć w dół. Padło tutaj też stwierdzenie, że Bitcoin, jeżeli został zapytany przez panów, którzy prowadzili ten wywiad, czy po tym jak skończy z Bitcoinem ABC, ponieważ mamy ten hash war między właśnie Rogerem Verem a Craigiem Wrightem, Kiedy skończy się ten hash war, to czy weźmie się za bitcoina? Powiedział, ale bitcoin już nie żyje, a bitcoina do końca roku 2019 w ogóle nie będzie. Okay? I to są mega, mega, mega kontrowersyjne tematy, kontrowersyjne wideo. Więc ja byłem w lekkim szoku, że osoba wychodząc z takiego miejsca robi takie rzeczy. Oczywiście ja nie uważam, że Craig Wright jest Satoshi Nakamoto, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nie wierzę w to, że Bitcoin miałby się po prostu skończyć tak, jak ten pan mówi, jednak tutaj myślę mamy znów do czynienia z czystą manipulacją. Oczywiście ten pan wie, o czym mówi, można powiedzieć, w wielu aspektach, ponieważ siedzi głęboko technologicznie, ma też pieniądze na to, aby przeprowadzić ten hash war i jak widać na obecną chwilę zdecydowanie dominuje. Natomiast czy jego przypuszczenia się stwierdzą? Jestem mega ciekaw, ponieważ to pytanie właśnie zadaję do Ciebie i chciałbym, żebyśmy o tym sobie dzisiaj porozmawiali w komentarzach i to będzie też częścią konkursu, tak? Więc jeżeli chcesz wziąć udział w konkursie i zgarnąć książkę Roberta Kiyosakiego lub T. Harva Ekera, zostaw oczywiście łapkę, subskrybuj ten kanał i zostaw w komentarzach, co Ty na ten temat myślisz. Co myślisz na temat wypowiedzi Craiga Wrighta na temat tego, co on planuje zrobić w roku 2019, a co planuje zrobić? Planuje zniszczyć Bitcoina Cash ABC i planuje sprawić, aby Bitcoin był warty 0 i zniknął po prostu z rynku. I oczywiście straszy w tym wszystkich właściwie hodlerów, straszy wszystkie projekty, straszy giełdy kryptowalut, które będą na przykład wspierać Bitcoin Casha ABC, że będą te giełdy atakowane i także będą, tak jak on to nazwał, jeżeli będę twoim najgorszym koszmarem, a kiedy będziesz myślał, że to już koniec, ja wrócę i sprawię, że twoje życie będzie jeszcze gorsze. To mówił właśnie w stosunku do giełd, więc naprawdę grubo, grubo, grubo. Trochę szokujące i jestem mega ciekaw, co na ten temat myślisz. Po pierwsze, daj znać, czy wierzysz w to, że ta osoba jest Satoshi Nakamoto. Po drugie, daj znać, czy twoim zdaniem jest szansa na to, że Bitcoina w 2019 roku nie będzie. A jeżeli w tym wideo była dla Ciebie jakakolwiek wartość, oczywiście zostaw łapę w górę, subskrybuj mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, a póki co dziękuję za Twoją uwagę, jeżeli dotrwałeś, dotrwałeś do końca, trzymaj się cieplutko i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!